Bardzo serdecznie, z tej strony Jansen Games i dzisiaj będziemy sobie grać y, sztugiem trzy G. Będziemy również grać pudlem, bo odcinek bez pudla to nie odcinek. S T R V M M czterdzieści dwa pięćdziesiąt siedem oraz na sam koniec pogramy sobie I S M sześć. Także zacznijmy sobie od sztuga. I lecimy z bitwą. Oczywiście gram na Trollganie, na haubicy tak zwanej, bo uważam, że to jest większy fan, jak walniesz komuś za trzysta pięćdziesiątym piątym poziomem. A mamy losowanie... Jakie losowanie? Na piątki, łe, to jeszcze lepiej. No dobra, no to ten, musimy się bardzo postarać, żeby ta bitwa była dobra. I teraz tak, pewnie pojedziemy standardowo na górkę. Po prostu, y, uważam, że tam zrobimy najlepszy wynik. Możliwe, że pojedziemy sobie w prawo, a nie na górkę. Y, mapa Redshire. Mhm. Świetnie, długo mi się wgrywa. O dobra. Um, trzy Bryty... Churchill jeden, Excelsior, Excelsior, K W jeden. No dosyć twarde cele. Ale myślę, że zrobimy jakiś tam wynik. O, M cztery A jeden już tam się wyświetlił. V K, A M X, L C bis. Poszukajmy sobie przestrzału.
No niby bicie mają. Aha. No dobra, Chaffee, no to ja już się cofam. Bo Chaffee, no jednak nie chciałbym zginąć od Chaffee'ego. Type T trzy cztery. Żebym ja w ogóle jakikolwiek strzał oddał w tej bitwie, to by było dobre. Już. Może w tą fałkę? O Boże, nie przebiłem pancerza, naprawdę. Okej. Ja nie wnikam. No i nie wyrwał. No ta, no tak, no tak, na pewno. Dlaczego? Ale... Czekajcie, ile ja strzałów wyrwałem w jednym momencie? Raz, dwa, trzy, cztery. Po prostu... Zostawmy to bez komentarza. Ja strzelam sobie w sztuka, a tu się okazuje, że mnie widzą. I co? I od razu cztery strzały i mnie nie ma. No cóż. Najwyżej poprawimy tą bitwę, yy, jeśli o to chodzi. Natomiast przejdźmy sobie może do pudla. I zagrajmy sobie bitwę pudlem. No, tym razem szybciej mapkę nam wrzuciło. O Jezu, na ósemki pewno. Jak to jest ta mapa, to na ósemki. No chyba, że na szóstkę, ale to wtedy no... No, na ósemki.
O, jak miło, Bisonte C czterdzieści pięć jest u nich. Progetto pięć cztery. Excalibur. No cóż. Super Chaffee, kolejna premka. S T R V, O I. Karo P osiemdziesiąt osiem. Mm, ja od razu przełączam się na pociski goldowe, jeśli o to chodzi. Bo Pudel może strzelać co te trzy i pół sekundy, ale penetracji to, to nie ma. Na te poziomy sto pięćdziesiąt milimetrów. To gdzie, panie? Ja po prostu sobie podjadę pod górę. Mam nadzieję, że nie wyrwę zaraz strzała. Nie przebiłem pancerza. To fajno. Dobra, ja zostawię temu Karo tą pozycję, bo stąd to ja niewiele zrobię. A w ogóle już dwójka moich zginęła. To świetnie. Pójdźmy do Panther M dziesięć może. Pójdź. Pojedźmy bardziej. Bo ona widzę, że tutaj ma bardzo dobrą taktykę. O Boże. Em. O nie. Dobra, weszło. Weszło w tego typa. O, Bisonte. Nie przebito pancerza. Okej.
O mój Boże. Mm. O! A to to już w ogóle ciekawe, że wykryto mnie. Dobra, Type sześć cztery. No go by trzeba było wyeliminować, tylko jak? On ma dosyć duże wsparcie, jeśli o to chodzi. Dobra, elo. Wyjeżdżamy. Chodź tu. Nie, no bez... Nie. Nie. Nie, nie, no nie, no. Byłem ostatni pudlem, naprawdę. Nie, no. Pudlem na ósemki, na tyle ósemek. Nie, nie do, nie, nie do zrobienia. Gdybym był, nie wiem, ósemką, to może i bym to zrobił, ale nie. Co ja mam zrobić? No, no nic w takiej <laughs> sytuacji. Już na pewno nie szóstką na takie tiery. No bez przesady, no. Ja rozumiem, że pudel to pudel, ale miło by było, gdyby mnie nie rzucało na ósemki. Bo wtedy nic nie jestem w stanie zrobić prawie. Oprócz damage'a po sto trzydzieści pięć uszkodzeń. No ale cóż. To zagrajmy sobie S T R V-em. A później I S M sześć i będziemy chyba kończyć odcinek.
O, znowu szybko nam rzuciło mapkę. O, ta mapka jest fajna pod warunkiem, że nie ma tu ósemek. Są siódemki. No dobra, je, no nie najgorzej, ale mogłoby być lepiej. No na przykład na cz-, na piątki, szóstki, siódemki, a nie na szóstki i siódemki. No ale... Jeszcze trzy arty na kopalniach. To... Sieczka, sieczka będzie. Jak Panzer cztery. Jak Panzer cztery. Nashorn. E, dobra. O, mamy to G dwa. Kto by się spodziewał. Ech. Czy tam jest K W dwa w przeciwnym składzie? Nie, ale jest S U sto pięćdziesiąt dwa. M. T dwa dziewięć, Karo P osiem osiem. Challenger, czyli gość do lodówki idzie. A ten do dzika chyba. Dobra, mm, no cóż, ja sobie pojadę tu na lewo. Może... No... Co? Czekaj. Jak ja widzę przez kamień przeciwnika. Jak? Nie, do serio, nie wiem jak. Jak to w ogóle było możliwe, że ja go widziałem? Nie wiem. Obstawiam, że ktoś na pewno tutaj pojechał. Ała. Nope. O Jezu, arta nie trafiła. Ja się cofam. Nie, to, to tak to to nie. O mój Boże. Bezbronny. Ale zaraz.
Ała. Nie! Dobra. Powiedzmy. Jest. Pierwszy frag. I teraz. O, pięknie. Tylko tutaj wyjechać. Co jest? Nie. Nie. Tylko nie arta. Dobra. Ja sobie po prostu... O Jezus. Nie! Jezu, ile ja wyrwałem od tej arty? No i dwieście siedemdziesiąt siedem od Bisa, M cztery. Nie, no to dobra, nieważne. Nieważne. Jak na magazynek można by było więcej zrobić, ale Challenger mnie strasznie obił. Jeszcze te arty. Eee, nieważne. Na razie, no ta bitwa może i będzie wygrana, ale chwilowa przerwa od gry w World of Tanks i co robi to... Mam jeszcze jeden pomysł, żeby zagrać czołgiem Też szóstego poziomu, ale nie pudlem, tylko tym razem Skodą T czterdzieści. O, <laughs> zwycięstwo, miło. Wykryj w bitwie trzy pojazdy. Nie, no to jak mam wygryźć, to wykryć, to T dziewięćdziesiąt dwa musi wlecieć. Dobra, mm, to ten. To lecimy z bitewką na T dziewięćdziesiąt dwa. Ponieważ to jest light, to mam tu y, automatyczną gaśnicę. I spróbujmy coś z, te, z tego y, uczynić. I wykryjmy te trzy pojazdy. Może nawet trochę więcej. Ale na tej mapie wykryć trzy pojazdy będzie ciężko, bez zauważenia. Także no będzie ciężko. O Boże, L C Kiwen. Ten to może do krzaczka podjechać i w nic, nikt mu nic nie zrobi. I S U sto pięćdziesiąt dwa K, biją po tysiąc ileś, to, to w ogóle. Nie, pewnie aż tyle nie, ale... No jednak losowanie na ósemki. Mamy Borsuka, ale oni mają obiekt siedem dwa siedem cztery A. Ktoś nerdził go zdobył. No ale cóż. Um. I teraz mam dylemat, gdzie pojechać, bo są trzy arty. Dwie amerykańskie, jedna niemiecka. I u przeciwnika tak samo. L T czterysta trzydzieści dwa, kolejny czołg premium. I kolejne dwa czołgi premium. No w tamtym teamie według mnie jest co najmniej cz-, są co najmniej cztery pojazdy premium. O, zaczynamy z tej strony. Miło. A jak mnie tak długo wczytywało, to ja nie wiem, czy zdążę cokolwiek tutaj wykryć. Oh shit. Dobra. Wykryci. Ja wykryłem L C Kiwen. Dobra, nieważne.
Ajajaj. Dobra. L C Even y, nie ma już go. Eee, siedemset czterdzieści siedem. Ogólnie polecam. Ogólnie, y, że tak powiem, y, to był dobry plan, żeby tu pojechać. Em, i dostać bułę za siedemset, czyli prawie całe życie. O. Dobra. Ja się skampię w krzaczku jakimś. Bo dwieście życia to naprawdę nie jest dużo. O, ja się skampię tu. Dobra. Jak dla mnie to ta bitewka już jest pograna. O Jezu, jeszcze lagi. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnych. No i co? Do następnego.